Majka, wstajesz czy nie wstajesz, co? Majka nie wstaje. Majka jest leniuchem. A ja też taki troszeczkę rozleniwiony. Ale to zaraz biorę się do roboty. Bo dzisiaj plan jest taki, żeby podłączyć do końca te baterie litowo-jonowe. Są dwie, jest już przygotowane, więc powinno pójść z górki. No i później jeszcze muszę dokręcić.
I później był plan, żeby przykręcić roofboxa jeszcze, ale jak się już później okazało, brakło czasu. Ale to co piękne widoczki są. I jak pewnie wiecie z poprzednich odcinków, tak, mam problem z tym mikrofonem i raz nie nagrał mi całego początku, a tutaj jak słychać zaczął bzyczeć pod koniec. Na szczęście już go wymieniłem. Także tymczasem śniadanko.
Śniadanko, śniadanko, śniadanko. Idziemy na spacer, a ja tutaj dopatrzyłem, że chyba mam mało powietrza w kole. Wydaje mi się, że powinno wyglądać to więcej. Zobaczmy z drugiej strony. Czy może po prostu jest dociążony mocno? Chociaż tutaj wygląda, by było więcej. Mimo wszystko. Wydaje mi się, że muszę wziąć jakieś opony takie ze wzmocnieniem większym. Te, które są obecnie, wydaje mi się, że są troszeczkę za mało mają nośność. Takie mam wrażenie.
Ja pierdziu, on znowu nie nagrał nic. Dobrze, a więc tutaj opowiadałem o tym, że przed chwileczką minąłem gościa, który zagadał do mnie odnośnie kampera. Tak, kamper i piesek to są dwie rzeczy, o które fajnie zagadać i ludzie sami zagadują, czasami ja zagaduję ludzi w tych tematach i to są takie fajne rzeczy odnośnie poznawania nowych ludzi. Jak pewnie oglądaliście tą prelekcję Żanety, która była wczoraj, tak, na internecie. Możecie to zobaczyć. Przeagentka miesiąc podróżowała, mieszkała właściwie w osobówce przerobionej na kampera i no, można, jak chce się, to można podróżować. No, w każdym razie gościu zagadał właśnie odnośnie tego kampera, mówi, że fajnie duży, że on też mieszka tam już od wielu, wielu lat w kamperze i podróżuje jako programista. I gdzieś tam ostatnio w Rosji był, czy gdzieś nawet programował. No, ale teraz tutaj jest właśnie w Bristolu. Także można wziąć i poznawać ludzi jak najbardziej.
Testowałem nowy sposób wylewania siuśków z tej toalety separującej. A co wymyśliłem, żeby wziąć zbiornik zakręcony i obrócić go do góry nogami. I jest to całkiem komfortowe mimo wszystko, dlatego że się nie za bardzo wylewa, tak? Ale jest to taki bardzo powolne, bo siuśki się wylewają w tempie siusiania. Dokładnie taki sam strumień wody jest. I no, to jest długie i no ale przynajmniej się nie pochlapuje dookoła, więc no, są plusy i minusy. Jak coś, to możecie spróbować po prostu u siebie. Dobra, więc działamy, działamy, działamy. Ja już tutaj zacząłem sporo robić z kabelkami i zobaczcie, już tu podłączyłem. Jest dwa minusy. Minus idzie do jednego, idzie do drugiego. Tak samo z plusem, tak? Czyli mamy już podłączone akumulatory. Te akumulatory nie są jeszcze aktywowane. One tutaj mają dwa specjalne porty. I w tym momencie na klemach jest 3,5 V. Dopiero jak podłączę specjalny magiczny przycisk i aktywuję je, to one się włączą i będzie 12 V. Więc teraz można bezpiecznie robić różne tutaj podłączenia i mamy pewność, że tutaj nic się nie stanie. Oczywiście wszystko wedle bezpieczeństwa, żeby plusem nie dotknąć minusa, takie oczywiste rzeczy. Dlaczego podłączyłem to w ten sposób? A podłączyłem to w ten sposób, dlatego że w mojej paczce z tą przetwornicą były dwa zestawy kabli. Wydaje mi się, że zapakowali to przez pomyłkę, ale wykorzystajmy to. W tym momencie mam podłączony ten akumulator z tym akumulatorem poprzez ten terminal i są dwa identycznej długości kable i o to chodzi. Przy okazji z tego akumulatora można wziąć jedynie 50 A. Przepraszam, 100 A można z niego wziąć. Tak. Z tego akumulatora można wziąć 100 A, z tego akumulatora można wziąć 100 A i w tym momencie idzie po 100 A z każdego akumulatora do przetwornicy. I to jest bardzo ważne, żeby taką moc ta przetwornica dostała. Bo nie wiem, czy wiecie, ale każdy akumulator ma pewną moc, z której może dać. Jeżeli będziecie próbować wziąć więcej mocy z tego akumulatora, jeżeli to będzie jakiś tam kwasiak, AGM lub inny, to możecie go uszkodzić. A jeżeli macie litowo-jonowy, to możecie...
A przy akumulatorze litowo-jonowym po prostu BMS wyłączy się i po prostu odetnie ten akumulator, przynajmniej tak jest przy Renergy. Po prostu no, odetnie go i nagle pyk, nie ma prądu w ogóle.
Następną rzeczą będzie odłączenie solara od kontrolera. Później jeszcze wyłączę Wyłączę w tym miejscu połączenie pomiędzy silnikiem a akumulatorem i wtedy odłączę ten akumulator i podłączę do tego systemu już.
Dzisiaj robota idzie całkiem, całkiem.
A obróbka w tym tempie dogrywania cały czas dialogów to jest słabiej. Tak, ten akumulator już jest odłączony. Tutaj jest wyłączony prąd. Na razie tylko podłączone tutaj do już litowo-jonowych, ale to później przełączę jeszcze poprzez DC-DC. Możecie zauważyć, że obróciłem jeden z akumulatorów, żeby kable się fajnie tutaj układały. Tutaj wstępnie taką delikatną izolację dam z góry na razie. Później to dam trochę więcej taśmy, żeby po prostu odizolować w razie co. I zobaczcie, tutaj mamy fajny prześwit, także tutaj wszystko będzie się fajnie chłodziło. I no całkiem fajnie to wychodzi, także mi się tutaj podoba cały ten system. Tutaj montuję zaślepkę na kable, taka trochę może izolacja pomiędzy kablami. Oj, oj, ten mikrofon zaczyna mnie wkurzać, bo czasami mi nie nagrywa w ogóle dźwięku. Więc jeszcze raz, dobrze, że sprawdziłem. Dobra, jest teraz bardzo ważna rzecz, która jest najważniejsza przy podłączeniu ładowarki DC-DC przy baterii lithium i właściwie przy każdej innej też. Ok, zobaczmy na to. Mamy instrukcję obsługi, mamy ładowarkę DC-DC i mamy akumulator, tak? Sprawdzamy nasz akumulator i mamy nominalny woltaż 12,8 V, tak? No to sprawdzamy. 12,8, tak? Więc przede wszystkim piątka przy lithium ma być wyłączona zupełnie, więc poszła piątka do góry, czyli wyłączone. My mamy 12,8, więc jedynka i dwójka ma być off i czwórka też ma być off. Jedyne, co ma być on, to jest trójka, tak? No to wszystkie idą do góry, oprócz trójki. Trójka na dół, inne do góry. Termometra. Tu jest gniazdo termometrów, więc ja go nie potrzebuję, bo mamy lithium. Ja muszę podpiąć te dwa kabelki później tutaj. To zrobię może jutro. I oczywiście plus i minus, tu muszę podłączyć i na to tą zaślepkę, którą widzieliście wcześniej.
Dobrze, a więc nadszedł ten czas, żeby włączyć te akumulatory, tak? I wszystko jest podłączone i teraz będziemy włączać to. Teraz pyk. Jak widzicie, jest wszystko podłączone, ale tutaj jest cisza.
Więc teraz trzeba wziąć. Teraz biorę ten magiczny włącznik i po prostu trzeba go wejść w gniazdo up, nacisnąć, przytrzymać przez 3 sekundy i wtedy z takiego lekkiego zadymionego światła będzie troszeczkę mocniej świecił, o tak jak teraz. I drugi też się włączy, bo jest podpięty kablem napięciowym. Można sprawdzić, ale będzie świecił też. Pyk. Jest, świeci mocno. Te akumulatory też można aktywować po prostu takim mocniejszym prądem i to one też się wtedy włączą. Teraz biorę kabel LAN i podłączam z jednego akumulatora Link do drugiego akumulatora Up. I wtedy one ze sobą współgrają sobie BMS-y, a przy okazji jeszcze jest połączenie z Bluetoothem. I w tym momencie właśnie podłączam i w drugie gniazdo Up podłączę właśnie Bluetooth i będę widział zaraz na telefonie, jaka jest stan akumulatorów, na ile one wytrzymają i tak dalej, i tak dalej. A więc sprawdźmy na kontrolerze, co nam tam pokazuje. 13,3 V. Super, super. Pięknie naładowane akumulatory.
A więc w aplikacji wszystko działa. Wszystko jest widoczne jako jedna bateria. Czyli system widzi, że są dwie baterie, ale połączone w banku. I po prostu pokazuje.
W aplikacji mogę sprawdzić wiele, wiele rzeczy, ale tą aplikację pokażę Wam może w następnym odcinku, dlatego że teraz by już za długo zeszło z tym. I teraz tak, została mi do podłączenia jeden kabelek od bezpieczników już głównych. To jest już cała stara część kampera. I ten mały kabelek odpowiada za cały prąd w kamperze. I tu jest bezpiecznik 20 amper, czy 25 nawet amper. Tylko że na taki cienki kabelek, taki duży bezpiecznik to jest trochę bez sensu. Dlatego, że bezpiecznik ma chronić instalację elektryczną, a nie po prostu jakieś rzeczy robić. Jeżeli po prostu macie jakieś takie dziwne modyfikacje, sprawdźcie, jakie macie bezpieczniki. Ja założyłem 15, ale później się okaże, zobaczycie co. A więc czas włączyć prąd. Pyk! I się nic nie dzieje, bo wszystko jest wyłączone. Więc włączmy lampkę teraz tutaj. Pyk! Lampka świeci, świeci mocno. Tak, 13,3 V dalej na kontrolerze.
I to jest fajne, że to wszystko działa, jestem zadowolony, widzicie mój uśmieszek, wszystko się powoli układa, już w końcu nie będzie problemu z prądem. I naprawdę tego problemu nie będzie.
Mamy włączone ogrzewanie tylko, które pobiera pół ampera i powinno to wystarczyć na 15 dni. Nawet jeżeli podzielimy to przez pół, no bo to są dwie setki, tak? No to 14 dni, a 6 godzin, czy 8 godzin powiedzmy nocnych, niech będzie 10 godzin nocnych nawet, no to to jest ogromna różnica, 7 dni, a 10 godzin. No i mówiłem, że litowo-jonowe są po prostu wow. Okej. Tak naprawdę jeszcze zobaczmy tak, powłączam sobie wszystkie rzeczy i zobaczymy, ile będzie rano procent, dlatego że no, posprawdzamy. Jeszcze muszę podłączyć te dwa kabelki od solarów, ale to na spokojnie. I jeszcze na jutro mi zostanie podłączenie dwóch przewodów do stacyjki, bo na razie jest po prostu podłączone są grube kable do ładowarki DC-DC, ale nie będzie ładowała, dopóki tych dwóch cieniutkich kabelków nie podłączę.
I teraz patrzcie. Kabelek, który zasila całym prądem kampera, tak? Jaki on jest gruby? No cieniuteńki. A jaki dokładnie cienki jest? No to biorę narzędzie to taka do ściągania izolacji, ale przy okazji tym możemy zmierzyć po prostu grubość kabla, tak? I tam mam napisane bodajże 12 AVG. 12 AVG może wytrzymać prąd o natężeniu 9,5 ampera. 9,5 ampera. Czyli nawet nie możemy założyć tam bezpiecznika 10 amperowego, tylko powinniśmy założyć bezpiecznik 7,5 amper, bo one zazwyczaj występują w takiej tak, numerze. Tak. A tam był założony 20 albo 25 amper. Przecież to ten kabel tego nie wytrzyma i się będzie grzał. To jest coś porobione z tym, to tak nie powinno być. Pamiętajcie, żeby bezpieczniki miały chronić kable z instalacji, żeby się to nie popaliło.
I pyszne jedzonko. Jest, o tak, zasłużyłem sobie. Skąd pomysł w ogóle, żeby kota wziąć do kampera?
No tak jak mówiłem, jest to kwestia energii, dobrania się. Ja wiedziałem o tym, że jak my się już odnajdziemy, to będzie to kot podróżniczy, jednocześnie będzie zachował jak pies.
Mhm.
Oczywiście nie wróci na komendę, ale to trzeba wiedzieć, jak to robić. No i co? No i podróżujemy razem.
Wraca czasami na komendę.
Wraca na komendę czasami tak, no.
Tak, wraca.
Wow. Czyli można wziąć kota do kampera. Ale o tym może porozmawiamy kiedyś, kiedy Hator będzie z nami. Tymczasem my sobie posiedzimy tutaj i miło spędzimy czas. Wow, to był ciężki montaż. To naprawdę się ciężko montowało. I żeby przypomnieć sobie, co ja wtedy mówiłem i tak, ta frustracja tym, że to trzeba nagrać jeszcze raz, a to powinno być już gotowe. Tragedia, tragedia, to jest masakra. Na szczęście ten mikrofon już odesłałem i jutro ma mi przyjść nowy mikrofon, więc zobaczymy, jak pójdzie. Na razie jeszcze często nagrywam tymi pchełkami, ale no im tutaj szybko bateria pada i one też są już na wykończeniu, jakby nie patrzeć. Więc myślę, że jak kupię sobie mikrofon kierunkowy, jak mi dojdzie ten mikrofon kierunkowy, to te mikrofony jeszcze pożyją troszeczkę, ale też pewnie trzeba będzie je wymienić, bo po prostu one często służą do innych rzeczy, do innych zadań specjalnych na przykład. Tak. Jestem w ogóle pod mega wrażeniem. Wiele z Was pisze do mnie fajne komentarze, wiadomości prywatne, też na Instagramie i no, zamawiacie te czapki ode mnie, super. I też właśnie pytacie czasami, jak możecie wesprzeć. Słuchajcie, w opisie tego filmu jest kilka możliwości. Obiecam Wam, że otworzę swojego Patronite'a własnego. A dlaczego własnego Patronite'a? Dlatego, żeby po prostu było to szybkie, proste i bez prowizji dla tych serwisów, tak? A więc tak, w opisie tego filmu możecie zobaczyć, że możecie mnie wspierać cyklicznie co miesiąc, na przykład kwotą 2 funtów, może 5, tak możecie tam wybrać. Możecie kupić czapki, możecie wziąć pineski, zdobyć moje z wielu, wielu miejsc. W pineskach są zapisane takie rzeczy jak gdzie można nabrać wodę, gdzie można parkować na noc. Jest tam kilka kategorii. Jest tam kilka możliwości i super, dzięki. Ale naprawdę, jeżeli będziecie oglądać od początku do końca filmy, komentować i jak dacie subskrypcję z dzwoneczkiem na YouTubie, to i tak jest mega i to jest już dużo, co robicie. Ja to doceniam i staram się dlatego robić filmiki codziennie i żeby one były ciekawe i nagrywam wam po prostu wszystko, co tutaj się dzieje. A mam kilka ciekawych pomysłów jeszcze na przyszłość, więc słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to jakie dzisiaj wymyślimy słowo? Może będzie Maja. Niech to będzie w komentarzu Maja, dlatego że ona tutaj śpi, mi się tak chrapała przed chwilą.
Albo śpi z otwartymi oczami. Tak, więc na dzisiaj w komentarzu jest Maja. Dzięki, że jesteście. Dzięki w ogóle, że jesteście. Nie spodziewałem się tego. Jak zaczynałem robić daily vlogi, to nie spodziewałem się waszej tak super reakcji. Naprawdę pomagacie mi też przetrwać ten zimowy okres, w którym się łapie deprechę i to jest taki, wiecie, nie ma słońca i w ogóle. No, to jest ciężki okres dla mnie, a pomagacie mi przez to przejść. Dobra, kończymy ten dzień i może pójdę dzisiaj wcześniej spać i jutro z rana pranie, tak, pranie. <laughs> O, dobra. Do zobaczenia jutro, hej.